Uważam, że to coś powinno być usunięte z rynku kosmetycznego jak najszybciej. Mogliby mi, słuchajcie, sprzedać deal za dwadzieścia tysięcy dolarów, a ja wciąż nie nałożyłabym od nich nic na twarz. Hej wszystkim, witajcie z powrotem. Niektórzy z Was będą na mnie mocno źli po obejrzeniu tego filmu, ale to musi być powiedziane. Dzisiaj, jak sami widzicie po tytule filmu, będziemy uniemożliwiać moje szanse na nawiązanie współpracy z niektórymi markami kosmetycznymi, ale wiecie co? To nic. Tak jak to nic, że widzieliście już ten film, ale jako że mam ogromny talent do utrudniania sobie życia, to przez przypadek go usunęłam, więc muszę go nagrać jeszcze raz, także jeżeli macie jakieś pytania, to nie miejcie. Ci, którzy mnie bardzo dobrze znają, to wiedzą, że mam swoje zdanie i ukształtowane poglądy na temat pielęgnacji skóry oraz to, że mam obsesję na punkcie pielęgnacji. Jestem osobą, która nie nałożyłaby byle czego na swoją skórę. Myślę, że dbanie o swoją skórę jest niezwykle ważne w życiu każdego, nie tylko kobiety, ale też mężczyzny. I kwestia pielęgnacji skóry jest zupełnie, zupełnie inna niż kwestia makijażu. Zauważyłam, że przez to, że blogerki modowe czy youtuberki bardzo często mówią zarówno o pielęgnacji skóry, jak i makijażu, to my jako odbiorcy myślimy sobie, że możemy testować produkty do pielęgnacji swojej skóry w taki sam sposób, w jaki testuje się produkty do makijażu. Muszę Was rozczarować. Istnieją powody, dla których kształcenie się w zawodzie dermatologa zajmuje dużo więcej czasu niż szkolenia z makijażu, bo makijaż, powiedziałabym, że jest tworzeniem sztuki, natomiast pielęgnacja skóry jest czymś, co obejmuje już aspekty medyczne i ma wpływ na nasze organy wewnętrzne. Jeśli mam być z Wami szczera, tak w stu procentach, to ja nie bawię się w te bezsensowne gry testowania jednego produktu przez trzydzieści dni, tak jak na przykład robią to niektóre influencerki, testują produkty Vichy przez trzydzieści dni, następnie wskakują w kolejny produkt, a w międzyczasie nakładają na skórę jeszcze coś innego, na przykład teraz to bardzo popularne Hello Body. Zauważyłam, że teraz nagle wszyscy na Instagramie stosują produkty Hello Body, że to jest takie super, tylko czy to jest wiarygodne? Może tak. Jestem osobą mega świadomą takiego ryzyka testowania różnych produktów. Nie podjęłabym współpracy z markami, które za buble z kiepskim składem i dobrym marketingiem wcisnęłyby mi miliony monet do ręki. Możecie mieć więc pewność, że jeżeli w przyszłości będę Wam polecać jakieś produkty, to będą to produkty, które stosuję już od dłuższego czasu. Mają one wyłącznie pozytywny wpływ na nasze zdrowie, wygląd i są to produkty wyłącznie najwyższej jakości. I w tym filmie nie chciałabym, żebyście myśleli, że mówię źle o poszczególnych markach czy produktach, bo jakaś inna rywalizująca marka chce mi za to zapłacić czy coś. Nope. Okej, skoro już to wszystko z siebie wyrzuciłam, to czas spalić za sobą mosty.
Pierwszym produktem na mojej liście jest słynna maska Glam Glow Glitter Mask Gravity Mud Firming Treatment Mask. Ten produkt już kilka dobrych lat temu cieszył się sławą i w zasadzie widzę, że do dzisiaj nie schodzi z top półek Sephory. Nie wiem jak w polskich drogeriach, ale tutaj na przykład w Ulta Beauty, w Sephorze za sto gram produktu płacicie około siedemdziesiąt dolarów. Moim zdaniem to dużo, nawet bardzo dużo. A co z nim jest nie tak? Po pierwsze, oprócz tego, że jest bardzo szkodliwy dla środowiska, bo zawiera w sobie brokat, który tak naprawdę jest mikroplastikiem, co oznacza, że jest zbyt mały, aby można go było filtrować przez stację uzdatniania wody i zanieczyszcza wodę, to dermatolodzy twierdzą, że cząsteczki brokatu mogą powodować ścieranie się skóry, co prowadzi do naruszania bariery ochronnej naskórka. Jeżeli naruszamy naszą barierę ochronną naskórka, to skóra staje się bardziej podatna na podrażnienia. Po drugie, pomijając fakt, że można wykorzystać tę maskę do zrobienia sobie, wiecie, super cool, błyszczącego selfie, to tak naprawdę brokat nie ma absolutnie żadnych zalet kosmetycznych. Nie odżywia, nie nawilża, nie odmładza, nie zrobi z Ciebie księżniczki, po prostu ja nie rozumiem całej idei tego produktu. No nie wiem. Po trzecie, ta maska ma w swoim składzie perfumy. Przecież skoro maski zostawiamy na twarzy na dłużej, to jeśli są one perfumowane, to już w ogóle dramat, bo zapach w kosmetykach to nic innego jak mieszanka aromatycznych ekstraktów z naturalnych i syntetycznych składników, który w rzeczywistości zawiera dużo nieznanych toksycznych chemikaliów, które mogą być dla Ciebie po prostu szkodliwe. Bez Twojej wiedzy zapach może podrażniać skórę, może mieć toksyczne działanie hormonalne, a nawet, słuchajcie, powodować raka. Po czwarte, nazwa mud, czyli błoto. O jakie błoto, przepraszam, tutaj chodzi? Wybaczcie, ale ja osobiście nie nałożyłabym na twarz błota innego pochodzenia niż to z Morza Martwego. Producent oczywiście nie precyzuje pochodzenia składników, więc moim skromnym zdaniem ten produkt nadaje się wyłącznie do zajęć z plastyki w przedszkolu. Drugim produktem, który zakładam część z Was na pewno dobrze zna, jest orzechowy peeling do twarzy od Kylie Skin. Większość produktów od Kylie uważam, że jest bardzo mocno przereklamowana i te rzeczy w składzie tak naprawdę nie zawierają w sobie niczego spektakularnego czy nowatorskiego, a wręcz powiedziałabym, że znajdziecie mnóstwo takich taniutkich zamienników w drogeriach. Tak jak właśnie ten oto orzechowy peeling, który możecie zakupić w wersji pod nazwą innej marki, Saint Ives i będzie to wtedy peeling nie z kawałkami orzecha włoskiego, ale peeling z kawałkami pestek moreli, którego też, by the way, nie polecam. Pamiętam, że jak Kylie wypuściła swoją linię kosmetyków do pielęgnacji, to wszyscy specjaliści od skóry bardzo mocno krytykowali ten produkt za obecność kawałków orzecha włoskiego w swoim składzie. Dlaczego orzech włoski jest złym środkiem złuszczającym? Dlatego, że kawałeczki orzecha są bardzo nieregularnego kształtu, z bardzo ostrymi krawędziami. I to nie są, wiecie, takie okrągłe granulki, które jakby równomiernie nam złuszczają naskórek. To działa w zasadzie tak, jakbyście przejeżdżali po skórze mikrokawałkami szkła po buzi. W momencie, kiedy stosujesz je w formie peelingu, to spowoduje to powstawanie mikrorozdarć na skórze, co po prostu zniszczy barierę ochronną Twojego naskórka. Pamiętajcie, słuchajcie, że bariera ochronna skóry to coś niesamowicie ważnego. To jest coś, co zatrzymuje nam wilgoć wewnątrz skóry, a podrażnienia na zewnątrz. No i oczywiście fakt, że ten peeling orzechowy ma w swoim składzie ekstrakt z cytryny i pomarańczy. Znowu, to są zapachy, które mogą powodować alergie i podrażnienia skóry. I w momencie, kiedy nakładasz na skórę substancje zapachowe, zaraz po tak intensywnym złuszczaniu, a w zasadzie zdzieraniu naskórka, bo tego już nie można nazwać złuszczaniem, to robisz sobie poważną krzywdę. I być może nie zauważysz tego od razu, ale na pewno przy dłuższym stosowaniu Twoja skóra będzie niesamowicie podrażniona, cienka. No nie, nie, po prostu ja, ja bym nie mogła. Zdecydowanie wbijam ten peeling na czarną listę. Trzecim produktem, na który w zasadzie nie jestem jakoś bardzo zła, bo to nie jest pierwsza marka, która to robi. Jest to niezwykle powszechny produkt, ale bardzo drogi i mocno spopularyzowany przez wiele właśnie influencerek, celebrytek, blogerek modowych, więc uznałam, że warto o nim wspomnieć. Jest to ten legendarny krem nawilżający od Bardzo często właśnie przewijał mi się na Instagramie czy na YouTubie jako ten luksusowy, wart wszystkich pieniędzy oraz ten, który odmieni Twoją skórę na zawsze, a Ty poczujesz się nie jak czterdzieści złotych, tylko jak sześćset dziewięćdziesiąt, bo tyle kosztuje.
La Mer.
I dlaczego nie lubię tego kremu? Po pierwsze, produkt do pielęgnacji skóry nie powinien tyle kosztować. Oczywiście, jeżeli możesz sobie na niego pozwolić, albo po prostu lubisz trwonić pieniądze na tego typu produkty, to bardzo proszę, ja oczywiście nie zamierzam nikogo powstrzymywać przed jego kupnem, ale po prostu uważam, że jakość tego, co otrzymujesz w tak niedużym, umówmy się, słoiczku, nie idzie kompletnie w parze z ceną. Prościej mówiąc, skład tego kremu jest po prostu jednym wielkim rozczarowaniem. Marka La Mer zdecydowanie postawiła na branding, marketing, budowanie swojego wizerunku w świecie pielęgnacji skóry, na taką markę, powiedziałabym, bardziej luksusową, a nie na jakość składników, które zamykają w opakowaniach. trzydzieści mililitrów kremu kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt złotych, a sześćdziesiątka tylko tysiąc dwieście siedemdziesiąt. I powiem szczerze, że krem zawiera dobre substancje nawilżające, ma w sobie naprawdę sporo przeciwutleniaczy, ale to przede wszystkim słoiczek, więc nawet jeśli umyjesz ręce przed stosowaniem, to i tak go zamykasz i otwierasz na okrągło, więc z biegiem czasu te składniki się rozłożą chemicznie, a Ty wcale na tym nie skorzystasz. Tym bardziej, że w skład tego kremu wchodzą oleje eteryczne. Jest tam na przykład olejek limonkowy i eukaliptusowy, które wywołują reakcje alergiczne. Olej z limonki szczególnie jest fotouczulający, a środki fotouczulające wywołują nierówny koloryt skóry. Także w tym przypadku moim skromnym zdaniem płacenie za to tyle pieniędzy jest, lekko mówiąc, zdzierstwem. Kolejny, czwarty produkt, Kate Somerville Uncomplicated S P F pięćdziesiąt Soft Focus Makeup Setting Spray, czyli taki spray, którym utrwalamy makijaż dodatkowo, mając na celu ochronić skórę przed słońcem, bo ten produkt ma wysoki filtr ochronny, aż pięćdziesiątkę. Szczerze mówiąc, spray z filtrem S P F utrwalający makijaż jest, uważam, genialnym pomysłem i nie wiem, czy jest na rynku produkt, który spełniałby podobne zadanie do tego od Kate Somerville. Jeżeli natomiast jest coś podobnego o lepszym składzie, to koniecznie napiszcie w komentarzu pod filmem. Ten spray zawiera w sobie, tak jak już powiedziałam, filtr pięćdziesiąt, awobenzon trzy procent, czyli jest takim składnikiem, który jest rozpuszczalny w oleju i jest stosowany w produktach ochrony przeciwsłonecznej w celu absorpcji pełnego spektrum promieni U V. Do tego się zalicza promienie U V A i U V B. Generalnie ten produkt zawiera w sobie wszystko, żeby ochraniać nasze buzie przed słońcem i naprawdę super, bo ja jestem osobą, która zwraca na to szczególną uwagę i nigdy nie wychodzę z domu bez wcześniej nałożonego kremu z filtrem, a tutaj, wiecie, jeżeli możemy jeszcze mieć taką tarczę przeciwsłoneczną i taką tarczą utrwalić sobie makijaż, no to powiem Wam, nic dodać, nic ująć, ale jednak olej lawendowy w swoim składzie i alkohol na pierwszym miejscu, naprawdę, to już jest taki wielki fail, że nie ma opcji, że to by się mogło udać. Rozumiem, że jakby nikt nie chce, żeby po utrwaleniu makijażu buzia była dodatkowo natłuszczona, błyszczała, świeciła się i tak dalej, ale jeżeli alkohol w składzie występuje na pierwszym miejscu, to oznacza, że jest on bardzo mocno skoncentrowany. Istnieje mnóstwo badań potwierdzających, że alkohol, a w tym przypadku jest to tak zwany denatured alcohol, czyli innymi słowy spirytus. No wyobraźcie sobie, że spsikujecie twarz spirytusem. No nie ma po prostu opcji, żeby to się mogło udać, nie ma opcji, żeby twarz była zdrowa, nawilżona, promienna. No jestem zawiedziona. Gdyby nie te dwie rzeczy, to myślę, że produkt byłby sukcesem. Produktem numer pięć jest hit, uwaga, uwaga, Fresh Rose Deep Hydration Facial Toner. Jeśli kiedykolwiek byliście w Sephorze i otworzyliście tę buteleczkę i wąchaliście ten produkt, to wiecie, że ten tonik pachnie jak perfumy, a nie jak produkt do pielęgnacji skóry. To jest w ogóle dla mnie hit. Nie rozumiem po co? Bo gdybym ja chciała ładnie pachnieć, to po prostu użyłabym dobrych perfum. Tak jak już mówiłam wcześniej, dużo firm kosmetycznych dodaje do składu swoich produktów substancje zapachowe, ale tutaj to słuchajcie, występuje w tak ogromnym stężeniu, że prędzej czy później zrobi to na waszej buzi bubu i to takie solidne bubu. Ja mam generalnie skórę wrażliwą i wydaje mi się, że nazwa sugeruje wysokie nawodnienie skóry, czyli tonik jest skierowany głównie do osób z cerą suchą, właśnie potencjalnie wrażliwą, a substancje zapachowe to naprawdę jedne z ostatnich substancji, które powinniście chcieć nakładać na wasze buzie, jeśli macie cerę tego typu. To nie jest, słuchajcie, maska, której użyjecie raz czy dwa razy w tygodniu. To jest tonik, czyli coś, czego używa się systematycznie, powiedziałabym, że wręcz regularnie, codziennie, raz dziennie, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. To naprawdę nic innego jak narażanie buzi na zło i cierpienie. Błagam dziewczyny, nie róbcie sobie tego. Szóstym produktem, który zresztą kiedyś używałam, jest tonik Clinique Clarifying Lotion. Nie wiem, jak mogłam sobie to robić. Clinique jest jedną z moich ulubionych marek pielęgnacyjnych. Uważam, że mają bardzo dobre kremy, bardzo lubię ich podkłady, ale po prostu uważam, że ten konkretny tonik, który właściwie jest chyba bestsellerem tej marki, to według mnie jest jednym z najgorszych produktów pielęgnacyjnych, jakie kiedykolwiek miałam. Gorzoł, słuchajcie. To pachnie jak wódka. Patrząc na skład, już na drugim miejscu pojawia się spirytus skażony, czyli oznacza to duże skoncentrowanie i zaraz obok pojawia się też wyciąg wodny z oczaru wirginijskiego, czyli tak zwany witch hazel, który pewnie dobrze znacie. A to, słuchajcie, w połączeniu z alkoholem bardzo wysusza. Bardzo wysusza. I ja pamiętam, że jak stosowałam ten tonik, to moja skóra była wiecznie wysuszona. Po prostu nie popełniajcie tego samego błędu, który popełniałam kiedyś ja. Kolejnym produktem są paski czy plastry do usuwania wągrów firmy Biore. Wiem, wszyscy to robimy, kiedy zobaczymy, że na naszych nosach pojawiają się takie czarne kropeczki, od razu wyciągamy paski. Od razu wpadamy w panikę i chcemy się ich pozbyć jak najszybciej. Nie wiem, może jest coś ze mną nie tak, może mam zadatki na psychopatkę, ale przyznaję się bez bicia, że zrywanie tego paska z nosa i wręcz wpatrywanie się w te, ładnie mówiąc, zanieczyszczenia skóry jest Satysfakcjonujące, ale niestety tutaj pojawia się problem. Zaskórniki wracają. Po pierwsze, pierwszy składnik, Polyquaternium trzydzieści siedem, jest substancją podobną do lakieru do włosów. No, to sobie teraz wyobraźcie, że macie coś takiego na twarzy i to przykleja się Wam do porów, żeby usunąć nagromadzony osad i rozciąga pory, co prowadzi do jeszcze większego nagromadzenia i większych zaskórników. Zdróweczko. No ja osobiście uważam, że to nie jest dobry pomysł. Tego typu paski na nosek również zawierają parabeny, a to absolutny nope, dziewczyny. Parabeny nie. Po drugie, niektórzy ludzie doświadczyli nawet pękniętych naczyń włosowatych lub drobnych naczyń krwionośnych, które pomagają w mikrokrążeniu krwi. I dzieje się tak, ponieważ po oderwaniu paska pierwsza warstwa skóry może być po prostu uszkodzona. Co najgorsze, popękane naczynka są trwałe i mogą nawet przyspieszyć marszczenie się skóry. Po trzecie, słuchajcie, to wszystko to jest tymczasowe działanie. Dlaczego? Zaskórniki powstają, gdy sebum, martwa skóra i brud naturalnie gromadzą się w porach. Paski na nos usuwają tylko górną warstwę wągrów, ale reszta zaskórnika nadal pozostaje w porach, więc tak naprawdę nie oczyszczasz w ogóle porów. Po prostu jakby nic się nie działo, tylko po prostu zrywasz sobie skórę. Czyli w rzeczywistości pasek omija cały brud i sebum ukryte w porach, dlatego musisz wielokrotnie powtarzać ten proces. To jest po prostu, tak jak mówię, bawienie się w zrywanie tej ochronnej warstwy skóry, niedocieranie w głąb tych wągrów i po prostu robienie sobie tylko szkody. Kolejnym produktem jest coś, co zniszczy, zrujnuje Twoją skórę na amen i uważam, że to coś powinno być usunięte z rynku kosmetycznego jak najszybciej. I mowa o tym legendarnym balsamie brązującym z filtrem S P F Hawaiian Tropic Tanning S P F cztery. Podkreślam, cztery. Słuchajcie, jest to produkt, który został wprowadzony w rynek, żeby osoby mogły się spokojnie opalać, ale nie spalić na słońcu. Tak jak widzicie, ma bardzo niski filtr ochronny. Słuchajcie, aż czwórkę. No pojechali po bandzie. Czyli de facto pozwala na osiągnięcie wymarzonej opalenizny bez ryzyka poparzenia słonecznego i spędzanie jak najwięcej czasu na zewnątrz. Czy ma to sens? Oczywiście, że nie. Ci, którzy z Was nie wiedzą, to powiem, że dziewięćdziesiąt pięć procent promieniowania U V uderzającego w Ziemię to promieniowanie U V A. W momencie, kiedy w ogóle się przed nim nie ochraniamy, to pozwalamy temu promieniowaniu na aktywowanie się takiego enzymu, który nazywa się malatoproteinaza, który degraduje białka w skórze typu kolagen, lamininę i fibronektynę i prowadzi do poparzenia, przedwczesnego niszczenia, marszczenia, wiotczenia, starzenia się skóry. Nie róbcie sobie krzywdy i nie proście się o nowotwór skóry. Kolejnym kultowym produktem, dziewiątym na mojej liście, bardzo chętnie reklamowanym i polecanym przez influencerki beauty, są mokre chusteczki do demakijażu Neutrogena Makeup Remover Cleansing Towelettes and Face Wipes.
Jeśli chodzi o oczyszczanie skóry, to chusteczki do demakijażu tego nie robią. Serio, nie usuwają makijażu, nie usuną Wam sebum, tłuszczu czy nagromadzonych zanieczyszczeń. One tak jakby rozmazują wszystko po całej twarzy. I problem z tymi chusteczkami polega na tym, że mają w swoim składzie bardzo wiele środków konserwujących, takich jak ten tutaj. Methylisothiazolinone. I bardzo dużo ludzi ten środek po prostu uczula. W momencie, kiedy przejeżdżamy po buzi taką chusteczką, to zostawiamy na buzi taki film, powiedziałabym bardziej taką warstwę, która może podrażniać skórę. Poza tym chusteczki do demakijażu usuwają ze skóry naturalny olej i warstwę ochronną, umożliwiając wnikanie i tak jakby wychodzenie ze skóry cząstek, które nie powinny wchodzić ani wychodzić. Takie zmywanie makijażu, jeżeli to w ogóle można nazwać zmywaniem makijażu, a raczej zdzieranie naskórka, powoduje starzenie się skóry, a ponieważ skóra wtedy staje się cieńsza, coraz cieńsza, to po prostu traci ona jędrność, gładkość i zdrowy wygląd. Inną kwestią jest to, że tego typu chusteczki nie są kompletnie przyjazne dla środowiska. No i dotarliśmy do samego końca filmu. Żartowałam. Na samym końcu oczywiście postanowiłam, że zostawię sobie wisienkę na torcie. Bez tego ten film nie miałby sensu. I niekoniecznie jest to jakby sam produkt, ale marka, która do dzisiaj naprawdę nie wiem, jakim cudem jest tutaj w Stanach w Sephorze czy w Urban Outfitters i podejrzewam, że jest to firma doskonale Wam znana, a mowa o legendarnym Mario Badescu. Kompletnie, słuchajcie, nie rozumiem, dlaczego ludzie kupują produkty tej marki. Aż się we mnie po prostu coś gotuje, jak o tym mówię. Zwłaszcza, że kilka lat temu wybuchł skandal i pozwano markę Mario Badescu do sądu za wprowadzenie w skład sterydów. I kiedy ten skandal się wydarzył, to marka zamiast się w jakiś sposób do tego odwołać, nie wiem, przeprosić, czy publicznie poinformować swoich konsumentów, to po prostu w taki bezczelny sposób, po cichu, nikomu nie mówiąc, usunęła ze składu sterydy. Wyobrażacie to sobie? Czyli de facto konsumenci po pierwsze nie byli w ogóle świadomi tego, że wprowadzali w warstwy swojej skóry sterydy, a po drugie, w razie jakichkolwiek skutków ubocznych, komplikacji, nie wiedzieliby, nie mieliby kompletnie pojęcia, co było ich przyczyną. Spróbuję Wam teraz przeczytać artykuł na temat sterydów. Sterydy, hydrokortyzon i acetonid triamcynolu mogą wywołać powiększenie naczyń włosowatych i dosłownie nędzę dermatologiczną, nie wiem, czy to dobrze tłumaczę, w tym atrofię skóry. W tym miejscu skóra staje się tak cienka, że łatwo się perforuje, co prowadzi do infekcji, chorób, wzrostu grzybów, wysypki i pęcherzyków, która ropieje Piecze i się złuszcza. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego ludzie ufają tej marce. Sterydy nie mają tak naprawdę żadnego zastosowania, wiecie, o co mi chodzi? To nie jest żadna marka dermatologiczna, która wypuszcza produkty, na przykład maści ze sterydami, na które trzeba mieć receptę od lekarza dermatologa. To jest po prostu zło. Gdyby w składzie był alkohol, zapach, dobra, okej, jestem w stanie to jakby przetrawić, przeżyć. Jeśli chodzi o sterydy, to tutaj nie ma jakby żadnej funkcji marketingowej, to jest po prostu zło, to jest oszukiwanie konsumenta. Mogliby mi, słuchajcie, sprzedać deal za dwadzieścia tysięcy dolarów, a ja wciąż nie nałożyłabym od nich nic na twarz. Nie ma opcji, że powiedziałabym komukolwiek, że to dobra marka, a ich produkty są warte zakupu. Nie ma szans. Na dodatek tego wszystkiego, słuchajcie, to skład tych ich bestsellerów jest naprawdę bardzo kiepsko opracowany. Jednym z najpopularniejszych produktów jest ten Drying Lotion. W jego składzie, słuchajcie, na pierwszym miejscu znajduje się alkohol izopropylowy, czyli taki alkohol, którego używa się do dezynfekcji lub odkażania skóry. Taki alkohol często występuje w produktach do punktowego stosowania na wypryski dla osób ze skórą tłustą czy trądzikową. I szczerze, jeżeli położycie sobie taki alkohol punktowo na wypryski, to przyniesie to ten sam efekt. Wysuszy Wam skórę na wiór, a to Wam da takie jakby natychmiastowe poczucie odtłuszczenia skóry i to chyba jest głównym powodem, dla którego ludzie ze skórą tłustą tak często sięgają po ten produkt, ale nie wiedzą, że stosowanie go na całą buzię po prostu niszczy barierę ochronną skóry, bardzo ją odwadnia, co powoduje stany zapalne. I to wszystko na dłuższą metę po prostu utrudni Wam proces odnowy naskórka i zrujnuje Wam buzię. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że marka Mario Badescu kieruje te produkty do osób młodych, do nastolatek, które narażają swoją buzię na tak straszny skład. I za każdym razem po prostu, jak stoję w drogerii, czy jest to Sephora, czy jest to Ulta Beauty i widzę kogoś, kto ma te produkty Mario Badescu w rękach, to krzyczę w środku.
Nie, dziewczyno, błagam, nie rób tego. Odłóż to na miejsce, nie kupuj tego.
Najlepsze jest to, że tu nie chodzi tylko o ten drying lotion. Dużo innych produktów Mario Badescu ma w swoim składzie olejki eteryczne, na przykład olejek lawendowy, a to, słuchajcie, w połączeniu z alkoholem i sterydami, to jest w ogóle mikstura najgorszego, co możesz zrobić swojej skórze. Nie chcę nikogo tutaj namawiać do czegokolwiek, ale w tym przypadku muszę zrobić wyjątek. Nie róbcie sobie tego. Nie kupujcie, nie wydajcie pieniędzy na tak okropny produkt. To jest po prostu marka, której nigdy, przenigdy bym nie zakupiła i nie nałożyłabym na twarz. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zaznaczam, że Żaden ze mnie dermatolog, więc to są tylko takie moje własne opinie oparte na mojej pasji do dbania o skórę, moim doświadczeniu i wiedzy. Po prostu jestem osobą, której zależy na jak najlepszym i najzdrowszym dbaniu o siebie, bez wyrzucania pieniędzy w błoto. Wiem, że mamy jedną buzię i trzeba świadomie korzystać z produktów do pielęgnacji, a nie tak, wiecie, bezmyślnie chłonąć wszystkie reklamowane buble, którymi karmią nas właśnie gwiazdy, reklamy, internet i telewizja. Nie wierzcie, słuchajcie, w te wszystkie Hello Body, w te wszystkie produkty, które nagle są rekomendowane przez wszystkie celebrytki na Instagramie. Ale z drugiej strony w ostateczności to Wy tak naprawdę decydujecie o tym, co nakładacie na swoją buzię. Ja mam po prostu tylko nadzieję, że to, o czym mówiłam, pomoże Wam robić lepsze, może bardziej przemyślane zakupy kosmetyczne. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli jesteście tutaj nowi i lubicie tego typu filmy, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę, subskrybowania mojego kanału. Możecie followować mnie na Instagramie, na Twitterze, na Facebooku. I widzimy się oczywiście w kolejnym filmie. Pa!